Witam serdecznie na dzisiejszej konferencji. Niestety w deszczowy dzień, ale spotykamy się przy rzece Bóbr w miejscu, które chcemy zmieniać. Chcemy pokazywać nowe standardy, nową jakość, nową jakość życia w Bolesławcu. Dzień dobry, witam wszystkich jeszcze raz. Kamil Barczyk, jestem kandydatem do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego z okręgu Jeleniogórskiego. Dzisiejsza konferencja będzie naszym podsumowaniem programu wyborczego, jaki mamy zaoferowany dla miasta i dla powiatu bolesławieckiego. Dzięki bardzo, to są nasi kandydaci.
Szanowni Państwo, chcemy zaprezentować naszych kandydatów do Rady Miasta, Rady Powiatu i do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego. Nasi kandydaci są najlepszymi kandydatami, którzy startują na szczeblu samorządowym. Dzisiaj każdy z nas pokrótce opowie, czym chciałby się zająć i jaki ma pomysł na miasto, powiat i województwo. Przede wszystkim, proszę Państwa, jesteśmy na terenie bulwaru nad Bobrem, gdzie chcemy pełnej rewitali- rewitalizacji tego miejsca. Chcemy, żeby tutaj powstało lodowisko całoroczne, chcemy, żeby powstało rolkowisko, jak również wiele interesujących rzeczy. Dziękuję.
Dzień dobry, Katarzyna Bachciak-Gorzelak, kandydatka do Rady Miasta Bolesławiec, startuję z okręgu trzeciego. E, bardzo ważna jest dla nas rodzina, dzieci, to aby rodziny miały gdzie spędzać czas. Stąd chcielibyśmy utworzyć mini zoo, a także inne miejsca, w których rodziny mogą spędzać swój czas i wspólne chwile. Obecnie takich miejsc w naszym mieście brakuje, stąd nasz pomysł na utworzenie takich miejsc.
Dzień dobry, nazywam się Jacek Maj. W Radzie Miasta chciałbym się zająć kwestiami bezpieczeństwa. W ciągu ulic Wróblewskiego i Dolne Młyny oraz Cieszkowskiego i Modłowa bardzo często dochodzi do wypadków. Warto to zmienić, tam już dawno powinno być rondo. Dziękuję.
Kinga Gęsicka-Biały, okręg numer trzy, jedynka na liście z Trzeciej Drogi. Chcemy wybudować w Bolesławcu ścieżkę sensoryczną dla dzieci z trudnościami.
Dzień dobry, Bartłomiej Pankiewicz, <clears throat> kandydat do Rady Powiatu Bolesławiec. Szpital Świętego Łukasza zostanie, <clears throat> zostanie <clears throat> partnerem Politechniki Wrocławskiej, na której ma powstać nowy kierunek lekarski. Studenci tamtejszej Politechniki będą mogli, będą odbywać praktyki w naszym szpitalu. Dziękuję.
Dzień dobry, Krystyna Gerwatowska, startuję do powiatu, pozycja numer cztery. I jak wspomniał mój przedmówca, jak mówimy już o edukacji zdrowotnej, no to też i o edukacji oświatowej. Więc ja chciałabym zainicjować, aby w Bolesławcu, w powiecie, było takie krzesło do, do odganiania złych myśli optymistyczne, jak i skrzynia dobrych myśli i skarbów, żeby bardziej załatwiać sprawy urzędowe. A jeżeli chodzi o edukację, to optymistyczna edukacja, twórcze i optymistyczne rozwiązania.
W każdej szkole, żeby był doradca dostępności uczniów, żeby powstała wyższa szkoła w Bolesławcu, która by kształciła tych specjalistów, czyli psycholog, pedagog specjalny, oligofrenopedagog, z tego względu, że od tego roku zwiększyła się jakby liczba obowiązkowych specjalistów w szkołach i to by oczywiście ułatwiło pracę, że na miejscu mogliby nauczyciele jakby poszerzać i zdobywać dodatkowe kwalifikacje. Wstępnie też wspominałam o mediatorach w szkołach. To jest bardzo ważny element, dlatego że mediatorzy uczniów są to tacy specjaliści, którzy przyczynią się do tego, że dzieci bardziej optymistycznie i chętnie będą chodziły do szkół, tak? Także dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Wojtek Kostowski, kandydat Trzeciej Drogi do Rady Miasta Bolesławiec. E, powinniśmy zadbać w mieście również o infrastrukturę i z przyjemnością chciałem poinformować, że w dniu wczorajszym odbyły się rozmowy z panią ministrą kultury e, i jest olbrzymia szansa na dotowanie rewitalizacji budynku Concordii, e, gdzie powstanie centrum kongresowe i inkubator społeczno-gospodarczy. Głosujcie na Trzecią Drogę.
Dzień dobry, Mariusz Mikołajczyk, kandydat do Rady Powiatu z okręgu gminy Bolesławiec, P S L. W szczególności chciałbym się zająć naprawą drogi w Łaziskach, bo stamtąd pochodzę, a następna rzecz to, to chodniki w większości wiosek lub we wszystkich wioskach naszej, naszego powiatu i oraz ochroną środowiska w niedopuszczenia do powstawania zwalisk śmieci w okolicznych lasach naokoło Bolesławca. Dziękuję.
Dzień dobry, witam serdecznie. Mariusz Potyszka, jestem kandydatem do Rady Miasta. Okręg numer cztery, pozycja pierwsza. Mojemu sercu bliskie są na pewno zagadnienia związane z technologią, ze sztuką. I tak na dobrą sprawę, kochani, ostatnia prosta. Już siódmego kwietnia zapraszamy wszystkich serdecznie na wybory. Dziękuję pięknie.
Brawa.